A to jest Zosia, którą osobiście znamy. Dzielna wojowniczka, która walczy o swoje zdrowie, pomagana dzielnie przez mnóstwo ludzi dobrej woli, a w szczególności wspaniałą mamę. Zosia już po pierwszej operacji, jest znaczny postęp, ale czekają jeszcze ją przynajmniej dwie operacje. Kto może, niech pomoże. Cudowne dziecko, stale uśmiechnięte, nie poddaje się przeciwnościom losu. Można też na stronach mediów społecznościowych znaleźć licytacje dla Zosi. Ciekawe przedmioty są wystawiane przez ludzi dobrej woli. Prosimy o wsparcie. Dziękujemy.